Witam w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o moich przeżyciach z ostatnią wizytą na torze, tym crossem, i też opowiem Wam, co się w nim zepsuło, bo zepsuło się niewiele rzeczy, ale dosyć takie y, rzeczy, które zazwyczaj się łamią w crossach, czyli oczywiście jeden handbar się całkowicie urwał przy takiej dosyć mocnej glebie, jedynej mocnej glebie. Reszta moich gleb była nawet miękka. Tutaj się delikatnie wykrzywił handbar, to już jest naprostowany. Odpadła mi taka zaślepka na śrubę, tą główną od ramy, od wahacza, nie, od wahacza, dobrze mówię. No i tutaj oczywiście teraz już jest łańcuch napięty, bo wcześniej się troszeczkę poluzował, oczywiście jak to po pierwszej jeździe. Wajcha od biegów się troszeczkę wykrzywiła, ale to na plus, bo teraz mi się łatwiej zmienia biegi, co jest naprawdę dobrym udogodnieniem w tym momencie. Z drugiej strony, no to oprócz małych rysek na okleinie, to zerwał się, zerwała się śrubka od hamulca tylniego koła. I to tak się stało, że nawet tego nie zauważyłem, hamowałem powietrzem, nie wiem, nie wiem jakim cudem w ogóle hamowałem powietrzem, ale hamowałem. To w ogóle latało luźno, pedał wpadał do końca, no ale hamowałem, nie?
No dobra, ale teraz powiedz mi, bo widzowie się też pytają, czy to było pierwszy raz na torze, czy nie pierwszy raz na torze?
Tak, to był mój pierwszy raz na torze i jak tutaj kolega ocenił, yy, że naprawdę dobrze jeżdżę jak na pierwszy raz.
A ile godzin jeździłeś na torze?
Yy, no właśnie, tutaj jest yy, niecałe trzy godziny, niecałe trzy godziny na torze. Także jest ok, silnik już się dociera, jak będzie osiem godzin, osiem motogodzin, to silnik będzie w stu procentach dotarty i wtedy będzie można śmigać. Ale oczywiście zanim jeszcze ostro będę śmigał, bo wiele osób na, na TikToku czy na YouTubie zarzuca mi to, że nie skaczę, że nie robię fikołków. Weźcie pod uwagę to, że to jest mój pierwszy raz na torze, ok?
No dobrze, ale powiedz teraz widzom, tutaj podejdę bliżej, żeby było mnie słychać, jak ty się czułeś po takim całym dniu jeżdżenia na torze, twój stan fizyczny, psychiczny, no opowiedz widzom.
Dobre pytanie. Yy, mój stan psychiczny był, można powiedzieć, yy, różny. Na pewno było dużo szczęścia, du-, du-, można powiedzieć, że dużo takiej wolności w momencie, gdy wyjechałem na tor, no bo Ci, którzy jeżdżą na, na motorach, na pewno znają to uczucie. Jest to niepowtarzalne uczucie, kiedy wsiądzie się na, na motor i zacznie, zacznie się śmigać po tych wszystkich przeszkodach. A z takich innych uczuć to był minimalny strach na samym początku, bo ten motor jest dosyć wyrwisty od dołu, bo to jest czterosuw oczywiście, dwusuw nie jest taki narwany od dołu, więc na samych początkach to od dołu się troszeczkę zląkłem, jak zacząłem, jak zacząłem po prostu śmigać na jedynce. Dwójka już jest bardzo płynna, tak jak już wspominałem na innych odcinkach. Mm.
Ale mam jeszcze pytanie.
Tak?
Już łańcuch yy, regulowaliśmy, tak?
Tak, regulowaliśmy łańcuch.
Po trzech motogodzinach był łańcuch już napinany.
Tak, bo to, bo to się zawsze, to się zawsze ten łańcuch po, ka po każdej jeździe naciąga, nie?
No dobra, teraz powiedz mi, jak się czułeś fizycznie? Zakwasy, nie zakwasy, mięśnie.
O, fizycznie, no właśnie, fizycznie się czułem fatalnie, po prostu moja noga i mój palec ten jeden wymiękł totalnie, normalnie można powiedzieć, że nie wymiękł, tylko zesztywniał, nie mogłem nim y, w ogóle zginać tak samo nogą, ale już po kilku dniach jest ok, więc jestem gotowy na kolejną jazdę i mogę śmigać dalej.
No to co, to w takim razie co widzimy się chyba na torze następnym razem.
Tak, widzimy się w kolejnym odcinku z tym crossem na torze, a więc polecam wyczekiwać na następny odcinek. Do zobaczenia!